Witam Państwa serdecznie, Paweł Szczepanik, szkolenia z inwestycji giełdowych. Dzisiaj porozmawiamy o narzędziach, trzy rodzaje stop loss. Wyobraźmy sobie sytuację, że mamy sygnał kupna na wybicie jakiejś średniej linii oporu, wsparcia czy cokolwiek innego. Załóżmy, że jesteśmy nad średnią ruchomą i zadajemy pytanie, jak zastopować tą pozycję. I teraz pierwszy rodzaj stop loss to tak zwany proven stop loss, czyli udowodniony stop loss. Jest on znany wszystkim. Rynek zamyka pod swoją średnią i w tym momencie zamykamy pozycję. Większość z nas stosuje proven stop lossy, czyli jeżeli rynek przebija linię trendu, potem schodzi pod tą linię trendu, no to zamykamy pozycję. Mamy wybicie z formacji RGR, jesteśmy powyżej linii szyi, mamy pozycję, jest wszystko w porządku, schodzimy pod tą linię szyi, zamykamy pozycję. Mamy sygnał kupna na MACD, wchodzi sygnał sprzedaży na MACD, zamykamy pozycję. Mamy kupione akcje nad średnią, spółka zamyka na przykład tydzień pod średnią i zamykamy pozycję. Problem w tym, że na przykład akcje X mogą spaść na przykład 30% i co wtedy? My czekamy na zamknięcie świecy na przykład tygodniowej i ten sygnał sprzedaży pojawia się 30% od obecnych cen. Wiele osób pytało mnie, jak sobie z tą sytuacją poradzić. Proszę Państwa, chodzi o to, że jak mamy stop loss na zamknięcie tygodnia lub na zamknięcie miesiąca, to faktycznie dany instrument może spaść bardzo dużo, a my patrzymy i się modlimy i nie możemy nic zrobić, bo czekamy na przykład do końca miesiąca, a jest właśnie przykładowo 5 listopada i do końca miesiąca musimy czekać. Jest to nieco frustrujące i w tym momencie pojawia się kolejny rodzaj stop lossa. Ten kolejny rodzaj stop lossa to jest stop loss tak zwany katastroficzny. Jest on umieszczony w systemie na danym poziomie. Tu nie czekamy na zamknięcie tygodnia czy miesiąca, tylko mamy ten stop loss wstawiony do systemu. Rynek dotyka i nas zamyka. Jest on ustawiony statystycznie dalej niż poprzedni rodzaj stop loss. Dalej oznacza, że nie jest zapalany zbyt często, co więcej, nie powinien być zapalany zbyt często, jak sama nazwa wskazuje, jest to stop loss katastroficzny, który powinien nas bronić w określonych sytuacjach rynkowych. Ten stop loss może być ustawiony w oparciu o formację analizy technicznej, na przykład na jakimś większym swingu na wykresie tygodniowym czy miesięcznym, ale może to być też na przykład podwójny ATR z 4 czy 5 ostatnich świec. Przykładowo, jeżeli handlujemy na godzinowym DAX i ATR z 5 świec wynosi 40-41 punktów, to stop loss katastroficzny znajduje się na 82 punktach. Stop loss katastroficzny jest na wypadek nieprzewidzianych okoliczności. Jeżeli kupiliśmy KGHM na wykresie miesięcznym, to katastroficzny stop loss wynosi na moment sporządzenia nagrania 22. Zatem jeżeli kurs spadnie na 64 zł, to zamykamy pozycję, to jest nasz stop loss katastroficzny. Natomiast pamiętajmy, że stop loss katastroficzny powinien być odpalany bardzo nieczęsto. Na przykład na CDR wynosi on 50, czyli jak CDR spadnie poniżej 200 zł, to zamykamy pozycję katastroficznie.
Oczywiście sygnał zapalenia stop lossa w kategorii proven może pojawić się i powinien pojawić się na wyższym poziomie. Ten stop loss wynosi 20% na ten moment, ale to jest stop loss katastroficzny. I o ile trudno nam wyobrazić sobie sytuację, że CDR spadnie jednego dnia na przykład 40%, no to w przypadku wielu spółek mniejszych, czy na przykład spółek z New Connectu może to mieć miejsce. O ile oczywiście wolumeny, które tam będą się pojawiały, pozwolą nam na uruchomienie tego stop lossa. Ale już na przykład na spółce ze Zwigu, na której mamy dość duże obroty, czy na przykład na spółce Getin, która ostatnio jest bardzo zmienna, taki stop loss katastroficzny na przykład 15 czy 20% od obecnych cen jak najbardziej sens ma. Trzeci rodzaj stop loss niedoceniany to stop loss czasowy. Kupujemy wsparcie na przykład na CDR po 230 i oprócz dwóch pozostałych stop lossów dajemy stop loss czasowy na przykład 5 świec. Jeśli za 5 świec nie będziemy na plusie, to zamykamy pozycję. I skoro jesteśmy w tym momencie na zysku, to albo stop loss przestawiamy na 0, albo nawet możemy zamknąć pozycję, jeżeli uznajemy, że tak należy postąpić. Przykład z DAX-a. Kupiłem DAX o 9 rano i oprócz pozostałych stop lossów dałem stop loss czasowy, na przykład 3 godziny. Jeśli nie będę na zysku, to zamykam pozycję w trzeciej godzinie lub jeżeli jestem na zysku, to realizuję target też w trzeciej godzinie. Teraz przykład nieudany: w punkcie 1 kupiony na szczycie, przed spadkiem w punkcie 2 wyleciał stop loss i trader zamknął pozycję. Jeśli stop loss katastroficznie nie zapalił, to w punkcie 3 zamykam pozycję na stop loss czasowym. Zamiast 100 punktów straty jest jedynie 20 punktów straty dzięki stop lossowi czasowemu. I kolejny przykład zagrania. Kupiłem w punkcie 1 na szczycie przed spadkiem. Proszę zauważyć, omawiamy też przykłady nieudane. W punkcie 2 zapalił się stop loss czasowy. W punkcie 3, gdybyśmy jeszcze czekali, mielibyśmy większą stratę. Oczywiście będą też takie przypadki, że kupiłem w punkcie 1 stop loss czasowy, w punkcie 2 był to dołek i rynek wzrósł. Tak też się będzie zdarzało, że po prostu wylecimy na stop loss na samym dnie. Natomiast pytanie otwarte jest takie, na jakim poziomie powinien być wystawiany stop loss katastroficzny? Pytanie otwarte jest takie, ile powinien wynosić ten stop loss czasowy. No bo w przypadku stop lossa proven, czyli tego podstawowego, każdy mniej więcej wie w oparciu o jakie narzędzia pozycję otwiera. Drodzy Państwo, ogólnie dobrze jest wiedzieć, że można polegać na swoich metodach bez strachu czy nadziei. To jest jak gdyby element pierwszy, musimy do tych metod mieć zaufanie. Wszystko, na czym się opieramy, jest oparte na wiedzy i prawdopodobieństwie. To brzmi jak slogan, ale w rzeczywistości tak jest, bo na rynku niestety nie ma świętego grala. W dzisiejszych czasach obowiązuje element powtarzalności. To jedna z wielu nowych cech analizy technicznej dziś. Narzędzia pozostały te same co ponad 100 lat temu, jednak jest coś nowego. Ja mówiłem o tym szerzej w Darmowym kursie analizy technicznej, natomiast tutaj chcę uzupełnić jak gdyby tamtą wypowiedź o elementy dodatkowe. Może się okazać, że nasz ulubiony wskaźnik DMI dobrze chodzi na DAX, ale on nie chodzi na ropie naftowej czy złocie lub odwrotnie. To jest ważna obserwacja, bo każdy instrument, każdy rynek ma swoją osobowość. I handlując daną techniką na danym instrumencie powinniśmy sprawdzić, jak to chodziło w historii. W dzisiejszych czasach nie ma technik, które chodzą dobrze wszędzie i zawsze, bo na poszczególnych rynkach są różni uczestnicy. Stosowny materiał na temat rodzajów uczestników także postaram się w przyszłości nagrać. Poszczególne instrumenty mają swoje zachowania i zwyczaje. To jednak jeszcze nie wszystko. Nawet na danym instrumencie są okresy, gdzie dane techniki chodzą lepiej w pewnych okresach. I zestaw narzędzi jest w zasadzie ten sam. Różni się jednak moment i rynek, na którym go wykorzystujemy. Takie podejście pojawiło się w analizie technicznej tak naprawdę dopiero kilka lat temu. To jest pewna innowacja, to jest pewna nowość. Niestety nie wszyscy się jeszcze do tej nowości dostosowali. Inwestorzy zaczęli rozumieć wreszcie koncepcję grala w analizie technicznej. Czym jest ten gral w analizie technicznej? Sprawdzamy różne rynki pod kątem uniwersalności danego narzędzia. Jak się dane narzędzie zachowywało na danym rynku w historii. Jesteśmy w stanie to zrobić, dysponujemy w obecnych czasach stosownymi narzędziami. Komputery są naprawdę bardzo mocno rozwinięte. Następnie sprawdzamy ostatni okres. Uważne przebadanie każdego rynku, na którym chcemy handlować, spowoduje, że odkryjemy, jakie prawa nim rządzą. Kiedy odkryjemy, oczywiście w cudzysłowie tak zwany klucz, to zobaczymy, jak prosty jest handel. Nie będziemy w stanie w to uwierzyć. Dlaczego tak jest? Bo kluczem w dzisiejszych czasach jest specjalizacja i kluczem w dzisiejszych czasach jest wstrzemięźliwość, czyli nie możemy być nadmiernie nadaktywni. Te nasze decyzje muszą być przemyślane, bo żyjemy dzisiaj w czasach nieograniczonych wyborów i nieograniczonych okazji inwestycyjnych. Proszę Państwa, jeszcze raz powtórzę, kluczem w dzisiejszych czasach jest specjalizacja i ta specjalizacja powoduje, że handel powinien być bardzo prosty. On powinien być prosty dla nas, nie musi być prosty dla innych, którzy nas obserwują. Podsumowując nasze dzisiejsze nagranie, warto sprawdzić, jaki stop loss jest najlepszy na danym rynku, jaki jest najlepszy dla naszej psychiki i zrobić z niego stop loss główny, a pozostałe traktować jako stop lossy pomocnicze. Natomiast na rynku w danym momencie czasu powinniśmy mieć ustawione trzy rodzaje stop lossów. Dziękuję Państwu za uwagę, zapraszam do kolejnego nagrania i pozdrawiam bardzo serdecznie.